Spędźcie razem ze mną produktywny poranek. Moim dzisiejszym głównym celem był zrobienie miniaturki, wysłanie paczek z Vinted i pojechanie do domu zetrzeć farbę z betonu. Standardowo zaczęłam od pościelenia łóżka i wyprania pościeli, którą wczoraj zmieniłam. Zrobienie tych dwóch czynności od razu jakoś dodało mi energię do dalszego działania. Chciałabym, żebyście mi dziewczyny poleciły jakiś fajny krem pod makijaż, który bardzo fajnie nawilża, ale właśnie też jest dobry przy okazji pod makijaż. Ostatnio bawię się w baristkę i staram się narysować serduszko na kawie. Powiem Wam, że od dwóch tygodni to robię i ani razu mi jeszcze to nie wyszło. Na TikToku to wszystko tutaj tak fajnie wygląda, ale powiem Wam, że ja spędziłam trzy godziny nad montażem tego filmu i bardzo Was serdecznie zapraszam na mój kanał, bo w październiku będzie się naprawdę tam działo. W międzyczasie przyszły mi nowości z marki Starts do włosów, także nie mogę się doczekać testowania ich. Ogarnęłam włosy, użyłam sobie tej brązowej mgiełki z Only Bio i tak jak na początku mi się ten zapach średnio podobał, tak jak się już popsikałam, to naprawdę się zaskoczyłam. No i pojechaliśmy do domu, aby bawić się w budowlańców i zeskrobać jakieś resztki farb, które po prostu skapały, a pod podłogę musiało być wszystko idealnie równo. Przygotowaliśmy już miejsce pod podłogę, bo dosłownie za kilka dni wjeżdża do nas podłoga, także zaobserwujcie mnie, aby nie ominął Was efekt końcowy.